Rozmawiając o europejskich pucharach, trzeba też spojrzeć przez pryzmat ekonomii. Cieszę się, że pan jest po drugiej stronie, panie prezesie. Zwracam się do Kazimierza Pietrzyka, szefa ZAKS-y Kędzierzyn, bowiem podniósł się alarm, że w przyszłym sezonie być może polskie kluby nie będą chciały wystartować w europejskich pucharach. Do nich trzeba dokładać. Robił pan bilans, taki remanent finansowy i proszę powiedzieć, wyszliście na plus, na minus?
<clears throat> Zależy, o czym pan mówi, panie redaktorze. Tutaj, jeżeli mówimy o wymiarze finansowym, to po prostu trudno go robić w takim sensie księgowym. Przyszło, wydało się. Myśmy wydawali tylko od początku do końca, bo nic nie przyszło.
Bo nic nie przyszło.
Także te wszystkie koszty związane z udziałem nie tylko naszego zespołu, ale przedstawicieli CEF-u, superwizorów, sędziów, no oficjeli za dużo nie było, ale tam ze trzy osoby też jeszcze dodatkowo były. Wszystkie te koszty, diety, hotele, taksówki, wyżywienia, to wszystko płacimy my również za szczęśliwy awans do półfinału czy do finału. Przyszła taka dodatkowa regulacja w regulaminie, że trzeba zapłacić odpowiednio 1000 i 1500 euro do federacji. No więc nie dość, że się wygrywa i awansuje, to za to trzeba płacić. I tutaj ja myślę, że uwzględniając tą imprezę ostatnią, która się odbyła u nas, ta ceremonia też trochę kończyła, trochę kosztowała, także myślę, że to będzie ponad 500 tysięcy złotych.
To ile pana ta zabawa kosztowała w tym sezonie? Bo pewnie pan już wie.
No a z drugiej strony trudno wyliczyć, jakie będą w przyszłości być może pożytki finansowe z tego tytułu, bo się nie spodziewam dodatkowych pieniędzy od dodatkowych sponsorów, ale ich jakiegoś przychylniejszego nastawienia i no, podtrzymania opinii, że warto w tą dyscyplinę inwestować. Jeden tylko ze sponsorów po awansie do finału w ciągu 3 minut zadeklarował, że da dodatkowo i zapłaci nam przelot czarterem do Treviso, co oczywiście zrobił. Natomiast tutaj generalnie, jeżeli chodzi o dużego sponsora, zmienił się układ właścicielski. Nowy właściciel może troszeczkę inaczej na to spojrzeć. Dzisiaj mam o 5:00 spotkanie. Myślę, że ten sukces bardzo się przyda w takich rozmowach. Natomiast generalnie chodzi o to, że to nie może być, jeżeli wszyscy mówią i tak jest, że sport wyczynowy w niektórych dyscyplinach sportu, sport profesjonalny, w grach zespołowych siatkówka, koszykówka, piłka ręczna, może też nożna, to już nie mówię, jest biznesem, no to w biznesie polega to wszystko na tym, żeby dwie strony robione ze sobą biznes były z tego z siebie zadowolone. Jedni, że dobrze sprzedają, drudzy, że dobrze kupują i nie może być tak, że to jest jedna gra, ciągle jedna gra, gra do jednej bramki. Takim
Wojtek, zapytam ciebie, pół miliona to chyba droga zabawa żeby pograć sobie w europejskich pucharach. Jeszcze za ten finał trzeba dopłacić.
No tak, ja tutaj nie chcę się wypowiadać konkretnie w sprawach finansowych, bo nigdy nie takich spraw nie prowadziłem i bardziej opiniuję się też dzięki informacjom, które właśnie przekazują między innymi, tak jak prezes Kędzierzyna czy prezes Dąbrowy Górniczej ostatnio bardzo głośno mówił wcześniej Konrad Pakosz z AZS-u Częstochowa. Czy to jest suma duża, znając mniej więcej teoretycznie budżety naszych klubów, no to sięga w granicach 10, tych średnich mówię klubów, no to może być to 10 do 15% całego budżetu i tylko na rozgrywki pucharowe albo jeden bardzo dobry kontrakt, no więc to pewnie jest dość dużo.
To masz jeden bardzo dobry kontrakt.
Natomiast jak to się przekłada marketingowo, tak jak już tutaj pan Kazimierz wspomniał, jakie będą kolejne rozmowy ze sponsorami. Czasami jest to na pewno duży impuls, czasami nie ma jakby reakcji. Natomiast jest jedno pewne, no faktycznie to troszkę działa w chorym systemie czysto, czysto partnerskim. No CEV powinien dbać o kluby, które reprezentują go w pucharach i jakoś w jakiś sposób zachęcać i współpracować. Wygląda na to, że współpraca polega na nakazach, zakazach i dużych obwarowaniach, łącznie z dużymi karami.
No tak, Wojtek, ale trzymając...
Natomiast i dyscyplinuje dość mocno, natomiast nie daje za dużo pola do wykorzystania, jeśli chodzi o ten marketing. No mówię, nie jestem fachowcem, ale no słyszę od wszystkich prezesów i wielu ludzi związanych z siatkówką, że jest to problem i ten problem trzeba podnieść głośno.
No tak, ale jeśli mamy prezesa PZPS-u Mirosława Przedpełskiego, który, jak powszechnie wiadomo, gości na salonach i CEF-u i FIVB, to chyba no jest to silny przedstawiciel, na tyle silny, by móc negocjować, też narzucać pewne rzeczy jako przedstawiciel federacji, jednej z silniejszych, najsilniejszych na świecie.
No też troszkę się dziwię, że wiele, wiele krajów, wiele zespołów, które naprawdę nie dysponują wielkimi budżetami, mówię tu może po części o Belgach, o Niemcach, o Czechach, Słowakach, jak oni startują, jak oni sobie radzą, jak te postradzieckie republiki występują, albo tam są faktycznie bardzo, bardzo te finansowanie takie troszkę jeszcze nieczytelne.
W reklamówce.
Nie chciałbym mówić o właśnie pieniądzach troszkę niezaksięgowanych, albo takim szczodrości tych sponsorów, ale generalnie to powinien być głos wszystkich klubów, bo rozumiem, że te kluby wszystkie są dotknięte i niezadowolone tym systemem.
A popierasz, powiedz krótko, bojkot pucharów, wyjąwszy Ligę Mistrzów, bo chyba kluby nie zdecydują się odstąpić od Ligi Mistrzów, choć Alupro w Bielsko-Biała mówi, że z Ligi Mistrzów też zrezygnuje.
No tu by te trzeba było też zrobić dobrą chyba sondę między prezesami, między działaczami, bo wydaje mi się, że nie znam dokładnie konsekwencji niezgłoszenia się, a wycofania. Niezgłoszenie to jest co innego, wycofanie to jest co innego.
Wycofanie to chyba 2 lata karencji.
No, wycofanie to jest w ogóle dość niebezpieczny manewr, natomiast niezgłoszenie się no, byłoby pewnie jakąś manifestacją, tylko na ile znowu kosztowną dla tych klubów. Temat do dyskusji, ale pewnie trzeba uważać, żeby nie wylać dziecka z kąpielą.
Panie prezesie, jeśli dojdzie do takiej demonstracji. Kluby nie będą chciały przystąpić do rozgrywek pucharowych. Pan też solidarnie przyłączy się do tego paktu?
No to oczywiście, ale to nie jest sprawa, czy kluby będą chciały, czy nie. Generalnie to jest sprawa trochę na wyższym poziomie, bo my nieraz tutaj wyrażamy, czy władze PZPS-u opinię, jacy to jesteśmy mocni, co możemy w tych federacjach jednych i drugich. Okazuje się, że niewiele możemy. Siła siatkówki jest w Europie i powinna, to takie głosy docierają również z Ligi Włoskiej. Podobno Rosjanie też o tym myślą. Tu trzeba, powiedzmy sobie, jakiegoś wspólnego wystąpienia i zmiany tego, co obowiązuje, bo to tak po prostu nie może być, a praktycznie rządzą inni, mają jeden głos, tak ten głos jest tak samo warty jak nasz czy inny. Przykładów mogę podać wiele. Taki drobiazg chociażby, który funkcjonuje w regulaminie od kilkunastu lat, że nie może być reklam w czasie meczu od powierzchni boiska do 5 metrów z góry. No to myśmy musieli wszystkie nasze reklamy zdejmować. Pytam się tego superwizora, on mówi, masz rację, bo ja mówię, panie, nic nie dostajemy od was, ale nam wręcz uniemożliwiacie promowanie naszych sponsorów, czy uniemożliwiacie nawet zarobienie jakichś dodatkowych pieniędzy. Masz rację, ale tu jest regulamin, tak piszę w regulaminie, odwołujcie się do Europejskiej Federacji, do władz, bo to oni taki regulamin wymyślili. Takich trochę rzeczy jest wiele, to już dyskusja się prowadziło <clears throat> z okazji spotkań tu i tam i też rozbudowany system kwalifikacji, bo do igrzysk, czy po to tyle ich imprez potrzebnych, ale jeżeli to są imprezy komercyjne typu Grand Prix, typu Katar, za które ktoś płaci, no to te federacje będą to robić. Oni się w ogóle z interesami klubów nie liczą. No i taki mamy później efekt przeciążony. Jeżeli Europa ma na przykład na olimpiadzie 5 miejsc, to dlaczego tegoroczni trzej medaliści nie są już zakwalifikowani do Igrzysk Olimpijskich? Trzeba robić jakieś turnieje, za które ktoś płaci, a nagrodą są 2 wyjazdy już na olimpiadę. No to jest bardzo dobrze i sprytnie pomyślane, ale to po prostu trzeba zmienić. No.
Rozumiem. No jak pan sam wie, im więcej imprez, tym więcej okazji do tego, by zarobić. Kazimierz Pietrzyk, prezes ZAKS-y Kędzierzyn, był naszym gościem. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
A my, Wojtek, zamykamy dyskusję o pucharach. Za chwilkę wracamy.